Witam wszystkie zodiakalne barany na czytaniu energii miesiąca luty 2021 roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały o podobnej tematyce. Zaczynamy. Karty są już wybrane i zaglądamy sobie, co tam jest. W energii ogólnej, moi drodzy, będziecie mieli bardzo dużo pracy. Osoby, które tej pracy nie mają za przyczyny losu, czyli takie niespodziewane wydarzenia mogą doprowadzić, że tą pracę znajdziecie, tak? Czyli to będzie na zasadzie no takiego trochę przypadku, tak? Możecie znaleźć się w odpowiednim miejscu, z odpowiednimi ludźmi, zobaczyć gdzieś jakieś ogłoszenie, idąc na spacerze i to jest taki po prostu taki w punkt będzie. Ten miesiąc ogólnie generalnie jest bardzo dobrym czasem na to, aby pozakańczać wszystkie te sytuacje karmiczne, które za Wami się ciągną. Czyli jeżeli tkwicie w toksycznym związku i wiecie, że nic z tego nie będzie, że już tyle prób podjęliście, aby zmienić coś w tym związku, aby naprawić go, a to nie dało żadnego rezultatu, no to tutaj właśnie luty jest odpowiedni na to, aby to zakończyć. Tak samo jest z pracą i z każdym innym aspektem w życiu. Generalnie bardzo dużo pracy i będzie dużo się działo. Być może właśnie jakieś takie sytuacje mogą być karmiczne, powtarzające się, więc tutaj też zwróćcie właśnie uwagę na takie powtarzające się sytuacje w Waszym życiu, które są co jakiś czas, co kilka lat na przykład. I tu warto jest postąpić inaczej, po to, aby ten cykl w końcu przerwać. Na co zwrócić uwagę? Zwróćcie uwagę na pieniądze, zwróćcie uwagę na jakieś takie szanse dawane Wam od losu, na to, aby móc sobie dorobić, zarobić. To też może być jakaś wygrana gdzieś, może warto jest puścić na przykład, nie wiem, totolotka albo jakąś zdrapkę sobie kupić, albo jakąś inwestycję poczynić, tak? Bo to są jakby szanse Wam dawane i ogólnie fechu to też jest nowa droga, czyli nowe możliwości. Możecie zechcieć całkowicie odmienić swoje życie poprzez przekwalifikowanie się i zaczęcie pracy w innym zawodzie niż teraz do tej pory wykonujecie. To też jest, nie wiem, pójście na studia na przykład. To może być nowa miłość. To jest wykorzystanie szansy, a przed Wami będzie bardzo wiele możliwości do wyboru, tak? Bo fechu to jest mnogość wyborów. To jest też obfitość, ogólnie obfitość, czy finansowa, czy taka duchowa, czy emocjonalna. <clears throat> Daje Wam dużo radości, dużo spełnienia, duże pomysły będą do Was przychodziły i tutaj będą szanse na to, aby te pomysły realizować.
Pierwsza połowa miesiąca. Pierwsza połowa miesiąca, dużo komunikacji, bardzo dużo komunikacji. Może być z osobami właśnie z przeszłości, z którymi Was coś łączy, do tej pory łączyło, z którymi macie coś do przepracowania. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że mogą być podpisywane umowy, tak? Czyli tutaj może być na przykład rozmowa kwalifikacyjna, tak? Może być podpisanie już umowy o pracę. Bo to właśnie jest Ansuz, czyli umowy, rozmowy w sprawie jera, czyli pracy. To też mogą być na przykład jakieś zaręczyny, jeżeli jesteście w jakimś długotrwałym, wieloletnim związku. Tak, i to też mogą być jakieś właśnie takie wiadomości, na przykład jeżeli jesteście w jakiejś separacji, to może mogą być wiadomości na temat na przykład rozwodu, pozwy rozwodowe, coś w tym sensie. Ale generalnie w pierwszej połowie miesiąca bardzo dużo rozmów, bardzo dużo pracy. To też może być robienie sobie jakichś dokształtów, jakichś szkoleń, może podjęcie jakichś webinarów, tak? W związku z pracą, z przekwalifikowaniem się albo po prostu z aktualizacją wiedzy w danej dziedzinie. Druga połowa miesiąca pokazuje się, że jakaś kobieta z przeszłości może być dla Was ważna i istotna. To ogólnie ludzie będą dla Was w tym czasie bardzo ważni i bardzo pomocni, więc zwłaszcza jakaś kobieta. Albo to ona będzie potrzebowała od Was wsparcia i pomocy, albo to ona będzie Wam go udzielała, tak? To może być matka, to może być siostra, to może być partnerka, jakaś koleżanka i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie raczej energia kobieca. I co tutaj? Tutaj jeszcze jest taka wzmianka, abyście w tej drugiej połowie miesiąca lutego bardziej skupiali się na tych pozytywnych aspektach swojego życia i byli wdzięczni za to, co już posiadacie, tak? Nie tkwili w takich myślokształtach, czego nie mam, w energii braku, bo wtedy przyciągacie to, o czym myślicie, to, co zasilacie energią. O, to bardziej może to. To, co zasilacie energią, to przyciągacie. Jeżeli jesteście w strachu, lęku przed czymś, to w końcu to wydarzenie prędzej czy później się wydarzy, dlatego że Wy zasilacie ciągle swoją energią tym lękiem, tak? Tą sytuację. Natomiast jeżeli będziecie każdego dnia wdzięczni za to, co już posiadacie, no to te dary będą Wam pomnażane. Tutaj też jest właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, żebyście skupili się, byli wdzięczni za to, co już macie, żebyście więcej czasu poświęcali swoim rodzinom, swoim przyjaciołom, osobom bliskim, osobom, które traktujecie jak rodzina, po to, aby zacieśniać te więzy. No i jeżeli potrzebujecie wsparcia, to w Waszym otoczeniu takie osoby wspierające są.
Praca, finanse. Co tutaj? No tutaj generalnie dobra współpraca jest i mogą być jakieś lekkie trudności w pracy, ale to jest po to, abyście wy mogli jakby stać się mistrzami w swojej dziedzinie. Chodzi mi o to, że możecie stawać przed jakąś trudną sytuacją i od rozwiązania jej będzie zależało, czy wy zdacie ten egzamin, czy nie. Czy wy wyciągniecie lekcję, czy też nie, tak? Nie można chować jakby głowy w piach, jeżeli w obliczu jakichś, nie wiem, czy problemów, czy popełnienia błędów w pracy, tak? Tylko tutaj trzeba jakby stawić czoła i wykazać się tą dojrzałością emocjonalną, wykazać się swoim doświadczeniem z poprzednich lat, miesięcy, tygodni i po prostu być fachowcem w tej dziedzinie, tak? Bo wy tutaj jakby macie możliwość stania się mistrzem, tak? Tylko stoicie przed jakimś trudnym egzaminem, przed lekcją. I co tutaj jeszcze jest? Mogą być jakieś współprace z osobami z daleka, może nawet z zagranicy, poczyniane, tak? Mogą być jakieś biznesy wspólne, tak? Podejmowane albo po prostu współpraca, no nie wiem, jakieś projekty z zagranicznymi firmami na przykład. No i ogólnie dobra współpraca w pracy. Także pamiętajcie, że jeżeli nie jesteście w stanie sami rozwiązać jakiegoś problemu, no to są tutaj przychylne osoby w waszym otoczeniu, czy wśród waszych znajomych, czy też wśród waszych współpracowników i wam pomogą w tym. Tutaj mamy miłość dla związków i dla singli. Co tu się pokazuje? Pokazuje mi się <laughs> zakończenie jakiejś rodziny albo lęk o utratę rodziny. To by bardzo mi się tu właśnie współgrało z tymi... To jest oczywiście do bardzo małego odsetka osób słuchających, nie do wszystkich baranów, no bo nie każdy żyje w jakimś takim toksycznym związku, w związku, gdzie już nie ma tych emocji, gdzie już nie ma chęci do wspólnej pracy nad tą relacją. I tutaj pokazuje się, że te osoby, które właśnie w takim związku tkwią, to prawdopodobnie w lutym któraś ze stron, albo to wy, albo to wasza druga osoba podejmie decyzję o rozstaniu. Bo tutaj no, jest ewidentnie, jest hagal, jest utrata, strata, zakończenie i jest odala, jest rodzina. Jeśli chodzi, inaczej patrząc, też może być tak, że dom będzie powodował jakby Będzie Wam troszkę utrudniał Waszą miłość, czyli może nie będziecie, może będziecie musieli poświęcić więcej czasu w domu. Może niektórzy z Was będą mieli no, przymusowe siedzenie w tym domu, tak? I przez to nie będziecie mogli się spotykać na przykład i ucierpi na tym wasza relacja taka. Może być też tak, że właśnie tak jak powiedziałam, ktoś z Waszej rodziny będzie potrzebował Waszego wsparcia i takiej fizycznej pomocy i to też może powodować właśnie jakieś trudności w związku, brak czasu przez to. Niektórzy z Was mogą na przykład porzucić dom względem pracy, wyjazdu za granicę, bo tutaj też tak się pokazuje, bo jest współpraca i jest Laguz, która mówi o zagranicy, więc niektórzy z Was mogą zechcieć wyjechać dosłownie za chlebem za granicę i to spowoduje rozstanie z domem, tak, na jakiś czas, na przykład, no nie wiem, sezonowo, tak, na kilka tygodni, na kilka miesięcy. Na takiej zasadzie. Jeśli chodzi o single, no to ja tutaj nie widzę nowej miłości, ja tutaj bardziej widzę skoncentrowanie się na domu, na jakiejś transformacji w domu, może uzdrawienie jakichś relacji domowych, może praca z kodem rodowym, tak, bo tutaj na razie miłości ja nie widzę, przynajmniej w lutym. I jaka niespodzianka od Was czeka? No, energia ruszy z miejsca, sprawy ruszą z miejsca, coś się będzie transformowało w Waszym życiu. Będzie różnie troszkę, bo Rajdo mówi o tym, że raz na kole, raz na wozie, raz pod wozem, tak? To jest takie koło, które się kręci i raz jesteśmy u góry, raz jesteśmy na dole, czyli raz będzie pozytywnie dla Was, raz będzie troszkę trudniej, no jak to w życiu, tak? Jest taka chwiejność, sinusoida. I jaka niespodzianka? No jakaś transformacja tutaj zachodzi w Was, w Waszym życiu ogólnie. Będziecie realizować się, zmierzając do osiągnięcia swojego wyznaczonego celu, tak? I tutaj jest duża konsekwencja, także cel jest już bliski, tylko trzeba jeszcze jakby się nie poddawać i nadal do niego dążyć. I jaka rada dla Was? Rajdo, czyli tutaj niczego nie przyspieszaj, niczego nie opóźniaj, pozwól, aby wszystko toczyło się swoim własnym rytmem, zgodnie z pulsem wszechświata. I tu też jakby skup uwagę na zmianach. Pozwól, aby te zmiany się wydarzyły, żeby one do Ciebie przyszły, nie blokuj tego, bo pamiętaj, że jedyną stałą we wszechświecie jest zmiana. Dzięki zmianom my się rozwijamy. I coś, co na pierwszy rzut oka może nam się wydawać trudne i niesprawiedliwe, tak naprawdę jest dla naszego dobra. Co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Rozwijaj się, krocz, realizuj swoje cele i po prostu siebie nie blokuj. No to tyle, moje drogie baranki, dla Was mam. Życzę Wam cudownego miesiąca i aby wszystko, co dobre, spełniło się. Do usłyszenia. Pa!